Magiczna Siódemka, tom czwarty, wydawnictwa Egmont. Kontynuacja serii o siódemce wybranych dzieci z niezwykłymi zdolnościami. Rozpoczyna się ona od wakacji, powrotu dzieci do domu. Leo razem z ojcem rozmawia tutaj na nie do końca odpowiadające chłopcu tematy i trafia do biblioteki ojca, gdzie znajduje pewne księgi, które zaczyna czytać. Opowieść o szczurołapie z Hameln jest jedną z historii, którą przeczytał i jak się okazuje, za sprawą duchów, które tutaj widzicie teraz na tej stronie, między innymi Leonardo da Vinci się tutaj pojawia, chłopiec próbuje rozszyfrować zaszyfrowaną treść. Niezbyt dobrze im to na początku szło, ale z czasem zaczynają coraz więcej rozumieć. Brakuje im niestety tomów. I tak wygląda czwarty komiks. Mamy przeplatane losy chłopca. Tutaj on, widzicie, idzie ze swoim ojcem w pewne miejsce z historiami. Jest to bardzo przygodowa seria i my strasznie się wciągnęłyśmy w świat magicznej siódemki, niecierpliwie wyczekując każdego kolejnego tomu. Komiks ma ciekawą, oryginalną grafikę, charakterystyczną zresztą dla tej serii. No i oczywiście nie odkrywa przed nami wszystkich tajemnic, bo do finałowego tomu jeszcze trochę zostało. Zapraszam Was również na blog, w opisie do filmu jest link oraz do działu wideo, gdzie znajdziecie więcej recenzji książek, komiksów, gier i nie tylko.